Więc mamy tylko cztery minuty opóźnienia. Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo za, za udział wszystkich Państwa z bardzo ciekawymi, interesującymi i bardzo ważnymi sygnałami na temat, na temat wykorzystania, szerokiego wykorzystania technologii informacyjno-komunikacyjnych, na temat sztucznej inteligencji. Ten temat tutaj był bardzo aktywny i w pierwszej, i w drugiej sekcji. Tych aspektów pozytywnych i również zwrócenie uwagi tych aspektów negatywnych, na które musimy zwracać uwagę, mieć świadomość tego, pokazania dobrych praktyk, jakie są możliwości i co możemy ciekawego zrobić, wprowadzić właśnie w edukacji na dzisiejszym spotkaniu. Czy ktoś z Państwa chciał może by tutaj coś powiedzieć w podsumowaniu naszego spotkania dzisiejszego?
To znaczy, ja może nie tyle pani profesor podsumowania, ale jeszcze nawet w kontekście tego ostatniego wystąpienia mogę powiedzieć tyle, że a pewnie pięć sześć lat temu prowadziłem badania wśród grupy pedagogów związane z kompetencjami w zakresie wykorzystywania technologii informacyjno-komunikacyjnych. I potocznie może byśmy myśleli, że młode pokolenie jest tym pokoleniem, które no, wychowało się z technologiami i płynnie korzysta tutaj z tych technologii. W porównaniu czy w przeciwieństwie do, do pokolenia starszego, które w zasadzie musiało się nauczyć, choćby nawet w dobie pandemii, umiejętnie korzystać z tych technologii, ponieważ no, nie było innego wyjścia. Było to pokolenie, które zostało wręcz postawione pod ścianą i zmuszone do, do korzystania z tych technologii. To w prowadzonych przeze mnie badaniach ta tendencja troszkę się odwróciła, ale w innym kierunku. Otóż młode pokolenie w przypadku pedagogów, gdy była taka sytuacja problemowa, bardzo szybko się poddawało. Stwierdziło, to nie działa, ok, zostawiam, temat porzucam, dla mnie temat nie istnieje i studenci niech sobie radzą sami tak, jak potrafią. Natomiast starsze pokolenie, które moglibyśmy pomyśleć, no dopiero się zaczęło uczyć tych technologii, czy nawet samego oprogramowania programów, przy pomocy których to zdalne kształcenie było realizowane, za wszelką cenę, i to weszło w badaniach, dążyło do tego, żeby ten problem rozwiązać. Jeżeli już rzeczywiście nie miało pomysłu, jak sobie z tym problemem poradzić, no to wtedy wybierało tą inną formę, tą, do której była, było to pokolenie przyzwyczajone, czyli ta tradycyjna metoda, czy też przesłania, powiedzmy, jakichś notatek, prezentacji studentom.
Ale za wszelką cenę dążyło jednak, żeby sobie nawet z tym udostępnieniem tej prezentacji, chociaż ja nie ukrywam, że dzisiaj też miałem problem, ale prawdopodobnie wynikał on częściowo tutaj z łącza internetowego, bo gdzieś tam się przecinało, zrobić wszystko, żeby rzeczywiście to zadziałało, tak? Czyli dążyło do tego, żeby jednak te ćwiczenia, ten wykład, te warsztaty, seminarium się odbyło. I wręcz taki, wbrew takiej potocznej opinii, że młode pokolenie potrafi bardzo dużo, no to ja bym powiedział, że potrafi bardzo dużo, jeżeli ma podane wszystko czarno na białym, po kolei, krok schematycznie, według jakiegoś algorytmu wykonać. Natomiast e, gdy zabraknie nawet dostępu do internetu, połączenia, e, choćby nawet z siecią e, informatyczną, to w zasadzie dla nich ten telefon staje się bezużyteczny. W tamtym semestrze, pod koniec semestru zapytałem studentów, ile czasu poświęcają dziennie korzystając z technologii, z internetu i tego typu rozwiązań. To mówili, że a niewiele, tam do dwóch godzin to jest pewnie maks, które dziennie poświęcają. Ja mówię, szanowni państwo, wyciągamy nasze smartfony. W każdym smartfonie mamy ustawienie dotyczące albo higieny cyfrowej, albo dobrostan cyfrowy. Otwieramy i patrzymy, ile tak naprawdę tego czasu wykorzystujemy na te nowe technologie, ale również aplikacje, z których korzystamy. I proszę mi wierzyć, tutaj szanowni państwo, było tak ogromne zdziwienie na sali, bo to nie były minuty, to nie były godziny, to były niekiedy dziesiątki godzin, gdzie podczas takiej rozmowy mówią, no ale no pięć minut, dziesięć minut, sprawdzić pocztę, coś tam zobaczyć. Ja mówię tak, tylko to dwie minuty, pięć minut, dziesięć minut, one się w przeciągu całego dnia kumulują i później robi się taki, a nie inny czas. Zresztą jak nawet, przepraszam, nawiązując tutaj do tego zjawiska FOMO, gdzie jest ta potrzeba, istnieje potrzeba wśród młodego pokolenia przede wszystkim bycia na bieżąco, to były osoby, które dziennie w przeciągu wykładu potrafiły odblokować telefon trzydzieści parę razy. Więc średnio co trzy minuty ten telefon był odblokowany po to, żeby zobaczyć, czy nie ma czegoś, co by mnie mogło ominąć, a ktoś mógłby być szybszy ode mnie i wiedzieć szybciej niż ja. Dlatego tutaj rzeczywiście nawet w kontekście samej konferencji te, te kompetencje cyfrowe, to doskonalenie tego poziomu umiejętności wśród w zasadzie każdego pokolenia już teraz, czy to młodego, czy powiedzmy bardziej doświadczonego, czy mniej doświadczonego, wymusza poniekąd konieczność dostosowania się do, do takiej, a nie innej formy korzystania, jeżeli rzeczywiście nie chcemy być tutaj wykluczeni ani cyfrowo, ani technologicznie z życia w danym społeczeństwie. Bo choćby nawet załatwienie prostej sprawy w banku, w przychodni, to jest pobranie biletu, biletomatu. Nie wiem, czy, czy w większości tutaj miejsc, ale no akurat z Rzeszowa jestem, więc nie można załatwić niczego, dopóki się nie pobierze takiego biletu. I nieraz idę do banku, czy idę do przychodni, żeby się zarejestrować, widzę osoby starsze, powiedzmy tak jak moi dziadkowie, nie wiem, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat, i taka osoba przychodzi i w zasadzie nie ma pojęcia, że potrzebuje wybrać sobie bilet po to, żeby dostać się nie do lekarza, a choćby nawet po to, żeby się tylko i wyłącznie zarejestrować. I to jest chyba też jedna z takich może nie problemów, ale sytuacji, które pokazują, że ten rozwój nowych technologii nieumiejętnie przekazywany z takiego pokolenia na pokolenie, czy brak takiego zrozumienia powoduje po prostu wykluczenie tych osób z życia w danym społeczeństwie.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję pięknie. Pani doktor jeszcze by chciała zabrać głos, bardzo proszę.
Ja na zakończenie chciałabym jeszcze zabrać głos, ponieważ pan tutaj, doktor, powiedział przed chwilą, czy potrafią. Ja bym też się odniosła do ostatniego wystąpienia, czy chcą zdalnie się edukować. Nam się wydawało dorosłym, że tak, oni się zachwycą, bo są młodzi, więc to jest taka nowa forma, ale się okazało, wykłady i owszem, są za tym, żeby wykłady były zdalne, no bo dla nich to jest strata czasu, mówiąc wprost, przyjeżdżać na uczelnię. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o inne formy zajęć, to wcale nie jest to dla nich atrakcyjna forma. Jednak przybycie gdzieś, bycie w tej grupie, bo tak naprawdę rzadko się spotykają, to nie jest tak, jak to było kiedyś, że integrowaliśmy się praktycznie, było to dłuższy czas, bo żeśmy gdzieś tam się przemieszczali wspólnie autobusem i tak dalej. Tutaj każdy najczęściej wychodzi, wsiada w samochód, każdy jedzie w swoją stronę. Natomiast faktycznie to zdalne nie jest dla nich atrakcyjne, tak jak nam się wcześniej wydawało. To, co pan, zgodzę się z panem, co pan powiedział wcześniej dotyczące tego, że poszukiwać drogi, to znaczy to jest pokolenie niecierpliwe. Więc starsze pokolenie jest przyzwyczajone do tego, że żeby coś osiągnąć, no to, to wymaga czasu, a, ale to tak naprawdę jest, są przyzwyczajeni dlatego, że ciągle wszystko dzieje się szybko, nawet sama bajka to jeszcze się nie zacznie, już się skończy, wszystko dzieje się tempo, tempo, tempo. No i tak naprawdę nie chce im się, albo nawet nie mają tego świadomości, może nie tyle nie chce się, że trzeba gdzieś tam dalej pogrzebać, żeby coś znaleźć. Ale y, też co zauważyłam tutaj na tym, na, w tej naszej sekcji, tutaj były też wystąpienia dotyczące chociażby gier komputerowych i tak dalej. Dzisiaj już też obserwujemy, że, bo dużo mówimy o tych nowościach technologicznych, natomiast dzisiaj już obserwujemy też, I dzisiaj, drodzy Państwo, widać, że tak naprawdę nastąpił chyba pewien przesyt też nowymi technologiami wśród młodych ludzi, bo na przykład chociażby jak robimy takie spotkania dotyczące chociażby planszówek.
Poprosimy głośnik wyłączyć, mikrofonik.
Eunika, wyłącz mikrofon. No więc ja tak na zakończenie tylko, że jest powrót do korzeni, czyli robimy na przykład wieczory planszówek i widzimy, że ludzie są zafascynowani planszówkami, czyli na zajęciach włączamy coś, co było normalne, gdzieś tam zwykłe dla nas, co już zostało wyparte przez nowe technologie, nagle się cieszą z tych zwykłych rzeczy. Ostatnio właśnie takie spotkanie robiliśmy, wieczór planszówek i wyszło po prostu świetnie, ponieważ byli po prostu zafascynowani tym, że właśnie przy ciachu, przy jakiejś tam coli czy przy czymś innym, ale było po prostu miło i fajnie. Także faktycznie nowe technologie tak, natomiast ten powiew, nie powiem już nowości, bo tutaj powiew takiej starości jest im troszeczkę potrzebny, że coś, co już było, co zostało wyparte, dalej wraca do łask. Także jest nadzieja, że nie tylko w sieci, ale też w realu będą się...
Tutaj, odnośnie tego, to pani doktor, ja bym powiedział, że dla tego pokolenia to jest powiew nowości, bo dla nas może <laughs> się wydawać, że, że to jest coś już poklepionego, ale dla tego pokolenia to jest właśnie ten powiew nowości, którego wcześniej no, być może nie doznali w takim zakresie, w jakim by chcieli, i dla nich to jest po prostu atrakcyjne.
Tak, powiem starości dla nas, tak, tak. Mhm. Tak.
I dla nich to jest atrakcyjne.
Ale właśnie tutaj też odniosę się, bo byłam ostatnio na konferencji, gdzie fajnie pokazywali, jedna pani prezentowała wyniki badań, gdzie po, pokazała, że rodzice mówią, że dzieci nie chcą wychodzić na dwór, dzieci nie chcą z nimi gdzieś iść i tak dalej, a się okazało, że perspektywa dziecka jest zupełnie inna. Jak pokazali przedszkole, chyba to Basia Walas mówiła na którejś konferencji, przedszkolaków się zapytano, co by chcieli robić, do wyboru dano, czy smartfon, czy na spacer z rodzicami, z tatą pograć w piłkę, to oni wybierają to drugie.
Mhm.
Czyli tak, czy to, a Ewa, to twoje, widzisz.
To są moje badania.
To, także tutaj właśnie to jest fajne, to jest fajne, że zaczynają też no, widzieć jakby inne korzyści z tych, to co panie Tomaszu mówię, starość, star, stare, ale dla nich nowe, nie?
Byłem, byłem też.
Także...
Tak, to potwierdzam, potwierdzam. Zresztą nawet tam, bo to nie tylko jedne badania, ale liczne badania potwierdzają, że właśnie młode pokolenie po, po dwóch sekundach przeglądania czy też scrollowania pewnych treści jest w stanie ocenić, czy dla nich jest to treść już atrakcyjna, czy po prostu przelatują dalej, jak przy, przy spinerze, tak, że, że się obraca i tyle.
Mhm. Mhm.
Więc, więc dla nich właśnie taki wieczór, czy, czy popołudnie planszówek, czy innej formy spędzania czasu jest czymś naprawdę atrakcyjnym i to potwierdzam.
Coś innego. Dokładnie. Także drodzy Państwo, to chyba będziemy kończyli już, ponieważ czas przekroczyliśmy. Dobrze, drodzy Państwo, więc my już kończymy. Dziękujemy Państwu bardzo, bardzo za przybycie. Mówiliśmy o zdalnym, łączymy się dzięki właśnie temu, tym zdalnym możliwościom, ale miło nam było Państwa gościć, oczywiście w cudzysłowie.
W naszej Zielonej Górze gościć. Zapraszamy za rok, bo oczywiście plany są takie, że to jest konferencja cykliczna i zapraszamy Państwa serdecznie za rok. Cenne informacje, dobre praktyki, które tutaj zostały zaprezentowane, na pewno to jest bardzo istotne dla nas i każdy, mam nadzieję, wyciągnął, wyciągnął dosłownie coś dla siebie, znalazł coś dla siebie. Ze swojej strony dziękuję, być może jeszcze Ewa chce coś dodać.
Ja dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za udział i również bardzo serdecznie zapraszam za rok z kolejnymi nowymi, interesującymi badaniami, spostrzeżeniami, refleksjami.
I pozdrawiamy Państwa serdecznie z Zielonej Góry.
Jubileusz, jubileuszowa będzie piętnasta chyba
Pozdrawiamy Zielonej Góry.
Tak, tak, będzie piętnasta.
konferencja, więc tym bardziej.
No właśnie.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Do widzenia Państwu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Pozdrawiam. My zawsze jesteśmy Eunika, zawsze jesteśmy.
Do widzenia.
<laughs>